Dla mnie takim momentem była moja praca, y, wiesz, w pogotowiu opiekuńczym, to takie miejsca mm, opieki nad dziećmi, które istniały dawno temu, one teraz zostały przekształcone, gdzie ja poszłam tam z wielkim zapałem y, i tam krok po kroku uczyłam się tego, że spokojnie, ty możesz tutaj tylko tyle, tu spokojnie, z szacunkiem dla tego, tu z uważnością na to, tu rodzice, tu dzieci. Odpowiadałam sobie też na pytanie, mm, to jaki sens ma moja praca?
Mm.
Nie? Jaki to ma sens? Wtedy szukałam tam dla siebie odpowiedzi, bo moja, twoja praca i w ogóle nas, którzy pracują z ludźmi, wspierając ich, ja to nazywam, że to jest taka praca, gdzie gratyfikacja w postaci zobaczenia zmiany jest, mm, może być kompletnie dla nas niewidoczna. Klient weźmie, pójdzie w świat, w jakiś sposób będzie tym, co otrzymał, co wziął, co zechciał pracować, ale ty, ja, inni pomagacze nie zobaczymy tego.
Mm. Mhm. Mhm.
I my potrzebujemy uczyć się, jak pracować bez tego, bez tej gratyfikacji takiej pyk, efekt natychmiast, pyk, pyk, pyk.
Mhm.